Kochani, możemy od zwierząt uczyć się uważności. Nie jesteśmy tu sami, tam widać wiewióreczkę. Zgodnie z umową, chociaż nie liczyłam na swoją własną, kochani, sumienność, punktualność, ponieważ nie potrafię już być sumienna w rzeczywistości społecznej. Dlatego wybrałam taką drogę. Drogę ku teraźniejszości, którą tka mi intuicja. Zatem melduję się Wam, kochani, przy Ibrahimie. Tu mamy pajączka. Jest godzina trzecia po południu. Jeżeli zajrzycie na grupę dwanaście pięter, zobaczycie, że zaplanowałam wydarzenia cykliczne. Natomiast pragnę, abyście skoncentrowali się na chwili obecnej i na moim głosie, i na śpiewie ptaków. Może mój głos będzie cichutki, ale mam nadzieję, że ukoi wszystko to, co dzisiaj ciebie boli. Czym dziś są twoje myśli? Czy są łagodnym balsamem dla twojego istnienia i dla innych? Czy są takimi insektami, które kują, swędzą? Cokolwiek dziś trapi cię, spróbujmy się tym wspólnie zaopiekować. A najlepiej oddaj to mnie. Mam na imię Freja. Jestem opiekunką teraźniejszości. Jestem boginią miłości. Nie seksu, miłości.
Nie jestem supermodelką, jestem super kochającą boginią miłości. Dlatego dzisiaj wsłuchaj się po prostu w mój głos. Potraktuj go jak wskazówkę, jak plasterek opatrunkowy na twoje serce, które może boli. A może dzisiaj jest cudownie i super. Zapamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić. Będę czekać. W przysłowiowej bramie. W bramie ku teraźniejszości. Twoja brama może być wszędzie tam, gdzie jesteś. Pamiętaj o tym. Wszędzie tam, gdzie jesteś, możesz przenieść uwagę z wnętrza twojego umysłu na zewnątrz. Dzisiaj pragnę króciutko zakończyć to zaproszenie do dalszych spotkań, zaproszeniem także do zapoznania się z dwunastoma piętrami, a drugie piętro, któremu dzisiejszy dzień dedykuję, mówi tak. Kiedy koncentruję się na tobie, pomagam sobie, bo jestem tu i teraz. Ściskamy z Beluśką. Maciek został, pilnuje domku. Czekamy na przybyszy.